Ram, pam, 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 pam. Jesteśmy w kolejnym odcinku, kiedy idziemy sobie do pilota, bo ten, wiadomo, tutaj się rozbił ten taki ten bombowiec, szybowiec. <laughs> I sobie idziemy teraz ocalić gościa, bo umiera. Nasz ziomek kulawy powiedział, że spoko, niech umrze, niech ginie.
Macie czysto. Pewnie masz rację, ale mamy rozkazy.
On powiedział, niech ginie.
Zejdę na dół i dołączę do reszty przy samolocie.
A my mówimy, co niech ginie?
Przeszukujcie ruiny.
Ty też miałeś umrzeć, uratujemy go.
Już się do tego zabieram. Pieprzona strata czasu.
Ja to jednak jestem Ninjago.
Jest tam kto? Roth?
Słyszę cię, Reyes. Co się u was dzieje?
Przyszliśmy za grupą mężczyzn do jakiegoś miasta.
Kurna.
To jest jakieś szaleństwo, Roth. Co oni tu robią do cholery?
Nie wiem i chyba nie chcę wiedzieć. Są jakieś ślady Sam albo Whitmana?
Jeszcze nie. Lara jest z tobą?
Tak.
Jedna strzała, 6 ammo, o.
Zaraz będziemy schodzić z góry, żeby się z wami spotkać.
Dobrze. Spróbujemy podejść trochę bliżej. Trzymaj ten kanał otwarty.
I fajnie, że tam jednak coś się dzieje na dole jeszcze przy tym samolocie. Że jakby nie zostawili tego tak sobie. O. Coś tu jest? Ciekawego? O. Kurde, ja nie wiem, gdzie mam teraz iść. Mam tyle otwartych ścieżek. Poczekajcie, gdzie jest ten? Tam jest dym. Dobra, idziemy do dymu. Nie będę łazić tam, gdzie nie wiem, gdzie idę. Po prostu.
Jest i Flara.
Strzelaj z łuku, Lara Flara. Założę się, że nie mamy tak długiej liny, żeby tam dostrzelić. Czym to było? E, dobra. Myk, myk, ram, pam, pam.
Musimy wracać.
Widzicie? JJ nie pozapominał wszystkiego. Ten se leje tam.
Dobra, chodźmy.
Jaka będzie pierwsza rzecz, którą zrobisz, jak opuścimy tę wyspę?
Zjem coś dobrego.
Cholera! Tak! Co to będzie?
Nie zesraj się, gościu.
Tu coś jest w ogóle? Po co oni tu szli? Aha, tu są jakieś takie znajdźki i tak dalej. O rany. Wiecie co, ja bym tam poszedł, ale to... Kurde, widzicie, tu się coś świeci, tam jest skrzynka. O matko, dobra, idziemy tam. <laughs> Będę musiał strasznie naokoło iść. Kurde. Nie podoba mi się to. Aha. Aha. Gdzie ja mam iść, przepraszam. Tak sobie po prostu, o, jep. Nie no, tam stamtąd przyszedłem. No wejdź tu, kurna, bo nie mogę kamery odwrócić, no. Ja. Włazimy po prostu na dół. Jeps. O, kury. O. Już się oskrobałem? Żeby podnieść. No, chyba tak. Tutaj mamy jakiegoś chesta. Pyk. Chesta plate'a. I co, coś tu jeszcze było? Chyba nie. Tamtąd przyszliśmy. A, to można jeszcze swajczyć. Jak ja to mam... <laughs> A. Przeskoczę tam? Kurde, ja to jestem jednak parkierowiec. Dawaj. Dobra, i co? I normalnie sobie mam strzelić, tak? Dobra. Aha, tu już nie mogę. Aha. To co ja mam? <laughs> Dołem? No można i dołem. Co to za znaki? Aha. Zaraz, zaraz, zaraz. Gdzie jest nasza flara, bo... Kurde, ja nie wiem, gdzie ja jestem, nie? Ja nie ogarniam, <laughs> gdzie ja jestem. No to też da się podpalić. Ja już ominąłem takich kilka.
Nie mam bladiego pojęcia, gdzie ja idę. Ale widzę skrzynki, więc podniosę. Części broń maszynowa. Tam jest flara. Dobra. Czyli musimy przejść przez to w takim razie. Chcąc nie chcąc, dobrze by było się tędy przejść. Okej, ognicho mamy.
Skarbie.
No dobra, te dzienniki to sobie daruj, Lara. Zobaczymy, co cośmy dostali. Ukryw. Co? Coś <laughs> zrobiłem, ale nie wiem co. Sprzęt. Tak, pokaż mi sprzęt, bo coś dostałem. Aha, coś nowego? Nie. Prowizoryczny spust zrobiony z kółka na klucze. Daje jeszcze większą szybkostrzelność. Aha. Aha, czyli mamy nowy dodatek, który możemy sobie tam odblokować. Znaczy, no, ulepszyć. Tak to się nazywa profesjonalnie. Ulepszyć się da. Tam widzę skrzynkę, tam widzę ten cusiek do podpalenia. Czy damy radę tak tędy wejść po prostu o sobie? Hops, hops, hops. O, da radę. Dobra. To możemy tu wejść. Dobra, idziemy do dymu. Nie chce mi się już iść po tę skrzynkę. Powiem szczerze, nie chce mi się. O, to możemy podpalić, bo jest po drodze. Kurde, ile ludzi gra. Jeps, jeps. Pyk, pyk. Idziemy do dymu. Nie w tę stronę trochę idziemy, ale idziemy. Jestem ciekawy, jak wygląda multiplayer w tej grze. Czy też są takie o zadanka jak na singlu, czy po prostu napierdzielanie wszystkich i wszystkiego, co się rusza? Pyk, pyk, pyk.
Ram pam pam, pyk pyk pyk. Jeb jeb. Ja to jestem dobry gość. Ale nie masz ciągnąć, tylko zawiesić na to, głupia babo. O, tam coś jest. Ja tu byłem? Ej, no my tu byliśmy przecież. Jak ja tam mam iść do cholery jasnej? Przecież my tu byliśmy. Czy nie? Kurde, nie ogarniam. Wydaje mi się, że byliśmy, co tych dwóch typa tu się zabiło. Idziemy dalej. Aha, to czyli mnie tu jednak nie było. Dziwne. Patrz, z nieba samolot spada, jak porysowali już. No to ja mam tam wejść? Bo tamtędy raczej... Tamtędy raczej nie przejdę, ale... Ale bym se poszedł zapalić tego bobaska. Pyk. Aha. Czekajcie, czyli ja tam mogę jednak iść? Zaraz zobaczymy. Jak coś mamy drogę powrotu. Jezu, tam jest jakiś... Wracaj tam. <laughs> Kurna. Laro. Jakieś rzeczy tu są, złote jaja. Zaraz. A nie ma tu słupka jakiegoś, żebym sobie tak zrobił? Nie, nie ma. Dobra. Ale ja tam mogę przejść chyba, nie? A nie, tu jest dziura, a tam jest drzewo. Dobra, czyli jednak sobie nie przejdę. Dobrze, że gra mnie blokuje przed przypadkowym spadnięciem ze skały, bo już bym się zdupcył tam. Dobra, idziemy, idziemy. A tam da się iść, bo tam jest skała do wspinaczki. Chyba będziemy sobie musieli spaść stamtąd. Tak mi się zdaje. Wiecie, linką polecimy, ale jednak nie dolecimy. Czy coś w ten deseń. Okej. Doskoczę? Nie doskoczyłem. Wydaje mi się, że nawet przeskoczyłem. No tu jesteśmy.
Czekajcie, ja tu próbowałem doskoczyć, czy tam? Czy tam? Spróbujemy tu. A, na easy. A o słupek zahacz. O, coś tu jest. A, tu nie ma nawet słupka, dobra. Czyli musimy tędy przejść po prostu. I to nie jest jakaś dodatkowa trasa, na to wychodzi. I dobrze, dobrze idziemy, dobrze idziemy. Tak sobie muszę wmawiać, że dobrze idziemy. Gdzie mam się zahaczyć? Bo nie widzę. O. Kolejne jajca. <laughs> Ale gdzie mam iść teraz? Tak pochwaliłem grę, że mnie dobrze prowadzi i się zgubiłem. Ja nie widzę, gdzie mam się zahaczyć. No tam nie doleci. Olerka. Instynkt? Tu? Nie no, to są te jajka. No nie rozumiem. Wrócę tędy? Mhm. Na drzewo mnie nadziało. Godne uwagi obiekty podświetlić. Popatrzcie, wróciliśmy tutaj. I źle poszedłem wtedy, jeżeli tu wróciłem. A ja mogę na to strzelać? O, mogę! Nie wiedziałem! Cholera! Ja myślałem, że to jest oznaczenie, że w tą stronę się powinno iść. A to jest oznaczenie, że w to też można strzelić. Ale tam już byłem, to ja muszę tam iść w takim razie. O rany, Julek. Myślałem, że te poziome punkty to są tylko te, w które mogę zahaczyć linkę. Ojejku, jestem po prostu głupiutki. Ale to się zdarza. Ludzie, którzy robią jakieś rzeczy na YouTubie, to są głupiutcy. Więc w sumie jest ze mną wszystko w porządku. Urna, nie spadnij stąd, babo! <laughs> Bo teraz tam musimy liną się wczepić. Już w sam parasol.
Ach, muszę się tam dostać.
Spoko, Laro. Teraz będzie tak wiało przeokrutnie z tego wodospadu, że ja spadnę i będę musiał się tego złapać. Zobaczycie. Zobaczycie. Tak będzie. Jestem gotowy. Pewnie spadnę, ale jestem gotowy. <laughs> Ojejku, ojejku. Ale linę wiksuje. <laughs> Patrzcie, jaki jestem mądry. Tu się ma, tu się ma. <laughs> Kurwa. Przewidywalny, przewidywalny. Mogli chociaż, wiecie, tam jakieś...
Kapitanie Jessop!
Nie drzyj się. Mogli tam chociaż jakieś liście położyć i że niby wiatr je później zwiewa.
Gdzie on się podział?
Zapal to. Gdzie ten kapten? Aha, droga w jedną stronę, rozumiem.
Hej, Laro, Roth powiedział nam o samolocie. Nie martw się, musi być inny sposób, żeby się stąd wydostać, nie?
Mam nadzieję. Widać jakieś ślady sam?
Zaprowadzili ją do jakiegoś starego japońskiego pałacu.
Już mi się to nie podoba.
Hej, wyluzuj. Na pewno tylko sobie zwiedzał.
Kiepski z ciebie kłamca, Alex. Uważaj tam na siebie. Powodzenia.
Okej. Ognicho mamy. Nie może, nie mamy hajsu, żeby cokolwiek ulepszyć. Jesteśmy biedakami. Gdzie mam iść? Prosto. Dobra.
Te ruiny są sprzed okresu Kofun.
No, dokładnie. Też miałem to powiedzieć, ale już mnie wyprzedziła.
Pielgrzymka. Królowa. Czyżby Himiko?
Kurde, jak tu pizgawica jest.
Niesamowite. Kapitanie Jessop? O Boże!
O.
Jak na dzieciaka przysporzyłaś mi sporo kłopotów, ale jesteś naiwna i przewidywalna! Zabić ją! Oni są tu! Są tutaj! Strażnicy są tu!
Aha. No nie możemy się tu budzimy. <laughs> Przynajmniej nie wisimy głową w dół. <laughs> Kurna. Co znowu mamy się odbijać? A nie, prawo, lewo, dobra. O.
Co tu się dzieje?
No i głowy się sturlały. O, duży. A, już mam iść, dobra. Jedziemy. Co oni specjalnie zrobili, żeby te głowy tak latały? Aha, zabrali nam wszystko. O nie, mamy broń. Z tego co widzę, mamy pistolet, linę, a nie mamy łuku. Czekan. A nie, dobra, mamy wszystko. O, teraz się pojawiło. <laughs> Na plecach. Strażnicy jacyś, tak?
O, pukawa.
Mam nadzieję, że ciągle działa.
Gdzieś tu jest. Słyszałem coś niżej. Strażnicy ją zabiją. Spieprzajmy stąd, zanim nas znajdą. Matias niczego się nie dowie.
Szukają mnie.
Ta, też słyszałem Lara.
Nie cierpię grobowców. Słoneczna Królowa i jej burzowa gwardia. Himiko! Pierwsza Słoneczna Królowa. To naprawdę Yamatai.
No nie otwieraj, no nie mów, no. Kurna. Puste.
Ty naprawdę tu jesteś.
A nie, jest tutaj, dobra.
I naprawdę martwa.
Ale patrzcie, nie wygląda, jakby tu leżała z milion lat, nie? Dosyć tam świeże ścięgna widziałem.
To coś niesamowitego.
Mięśnie jakieś coś. Tak trochę na szkieleta mi nie przypominało.
Wygląda na jakiś rodzaj rytuału ognia. Rytuału ofiarnego. A, coś okropnego. Ale dlaczego ktoś spalił te kobiety? Wyprawa, pielgrzymka do... Czy to jest ten klasztor?
Fajnie, że gada do siebie, to też coś się dowiemy, nie?
Przelewanie wody. Ale po co? Tu jesteś, królowo. Chwila. Przecież to nie jest przelewanie wody, tylko transfer mocy. To jest rytuał przejścia. W ten sposób wybierałaś swoją następczynię.
Tam jest!
O nie!
Brać ją!
Oni nadal nas serio szukają? Bez kitu. Przecież powinniśmy być przyjaciółmi, nie tylko mnie chcą zabić, kurna, was też chcą zabić. Giń z shotguna, no. Dawać ammo, wacki. Kurna, bo przez was straciłem kupę magazynków. O, dobrze, że w grobowcu też zostawiają amunicję. No, do shotguńca, gitara.
Czekajcie, jak wezmę 1, 2, 1, 2, 3, 4, tak? 1, 2, 3, 4, 2, 1. Dobra, trochę jakoś tak wiksowato to wygląda. Chyba scrollem sobie będę i tak zmieniać. To tu idziemy do drzwi? Chyba nie.
Co się tam do cholery dzieje? Ona żyje?
Kurwa.
Co to u diabła jest?
Drzwi? Dobra.
Znalazłem tu wyjście. Musimy ją znaleźć. Strażnicy się nią zajmą. Ja stąd spadam.
No szkoda, że nawet ci źli nie chcą z nami współpracować, jak wszyscy jesteśmy w dupie.
Są tutaj! Hej, co się dzieje? Wracaj! Nie zostawiaj nas, tchórzu! Wracaj!
Wyszukiwanie naboi. Mogę? Nie mogę. To to opanujemy. Gratulacje, okej. I teraz to będę mógł odblokowywać. Okej, dobra, czaję. Dobra, ale słuchajcie, skończymy sobie w tym momencie i przejdziemy dalej w następnym odcinku. Tak, strasznie szybko lecą te odcinki. Wiecie, jak mi czas szybko leci? Nie ogarniam tego nawet. Ale dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Yo, yo.